Okej, książę, i teraz mam problem. Królewiczu wręcz. Co na ciebie użyć? Sprawdzałem już w międzyczasie w bestiariuszu, nie ma za bardzo informacji o tym stworze, więc jedyne co mogę dorzucić to chyba jakieś ciekawe jedzenie do regeneracji tutaj i spróbować z nim zawalczyć tak jak jest. Zobaczymy też, jak sobie poradzi z Igni. Mam nadzieję, że to będzie. Chociaż wydawało mi się przez jakiś czas, że mówili coś o Igni, że nie jest dobre na tego stwora i chyba mogli mieć rację. Zobaczymy. Chociaż z drugiej strony, o właśnie, tu jakby to podpalić mogłoby działać całkiem nieźle. Z drugiej strony, no nasz ropuchu. O! No! A czasem jednak potrafi zdziałać coś to Igni. Jakby dobrze strzelić takim podmuchem, no tak jak było widać przed momentem, wywołało to na nim całkiem fajne obrażenia. Zastanawiam się teraz, mieliśmy gdzieś też kuszę powodującą krwawienie. E, krwawienie przebijające? Były te? Czy rozrywające? Chyba rozrywające. Spróbujemy. Tak mi się wydawało, że coś takiego mieliśmy gdzieś tam w zapasie, więc może jakby jeszcze ta kusza nam doszła, wsparłaby nas w tej walce, to by nie było wcale tak źle. O właśnie, jest krwawienie. No i pięknie, masz jeszcze na świeżą ranę trochę ognia. No i zobaczymy, może jakoś zawalczymy, a może ja nie muszę przed tobą wcale tak jakoś mocno uciekać, aby wystarczyło sprawniej to rozegrać. Nie wiem, skąd wzięła mi się ta informacja, że ogień go nie rani. Tym bardziej jak siedzi w kanałach, to w sumie to logiczne, że tu ogień był w stanie coś zrobić tej bestii. No i tak wygląda, jakby rzeczywiście ta walka w ten sposób była dużo sprawniejsza. Okej, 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 nie było mnie, żartowałem. Jeszcze trzeba trochę go tutaj podobijać, żeby coś z tego było, ale podskocz. Wiedźminie, o właśnie, tym buchaj tak, to chyba w sumie właśnie, może miecz powinienem wyciągnąć, bo to aż wstyd tak walczyć i żadnego ciosu mieczem nie zadać, e, no ale cóż zrobić, czasem i tak bywa. Masz tu krwawienie, a podskoczył cwanie. No i może właśnie dobrze by było zranić go tym mieczem, to by jakoś tak godna śmierć <laughs> była, tak jak na królewicza. Taki z niego królewicz jak... A właśnie, wow! Dobra, masz tu. Gin, tylko czemu ci ty tak dobrze sobie żyjesz? Może jeszcze raz krwawienie jakieś. O, teraz nie poszło tak dobrze. Raz jeszcze, o właśnie, tylko muszę z tymi fajerwerkami też uważać, bo to wcale nie jest takie bezpieczne tutaj. Hmm, zastanawiam mnie, od czego to zależy, że czasem mu naprawdę tym ogniem zadamy takie konkretne rany, a czasem to jest tylko takie, takie nic. O! Nie byłeś taki potężny.
Halawat! Glawetar! Gdara Szajt Wód!
Komuś się chyba nie spodobała nasza walka.
Co? Co się dzieje?
O, nareszcie się obudziłeś. Jeszcze gadasz po ludzku. Już myślałem, że całą drogę będę rozmawiał tylko ze swoim odbiciem we wiadrze ze szczynami.
Gdzie? Gdzie ja jestem?
Na Albatrosie, czy raczej Pak Bartri w tym ich dziwacznym języku. W drodze do Ofiru.
Nie pamiętam, żebym zaciągnął się na statek.
O nie, bracie, to raczej ciebie tu zaciągnęli. Ponoć zabiłeś ich księcia.
No to mam kłopot, tak. E, hmm, nic nie pamiętam? Nie, kłopot.
A tak, ropucha z kanałów. Zaraza. Chyba mam szczęście, że mnie nie zabili na miejscu.
Zależy jak na to patrzeć. Znam trochę ofirski. Słyszałem, jak mówili, że przyjechali tu na polecenie swojego króla, żeby odnaleźć i odczarować księcia. Przysięgali na honor swój, swoich rodzin i pięciu pokoleń wstecz, że doprowadzą go do domu całego i zdrowego.
A ja go zabiłem, świetnie. To teraz za punkt honoru obrali sobie pewnie doprowadzenie mordercy królewicza przed oblicze króla.
Hmm, to ciekawie się zaczyna robić.
Coś ty za jeden.
Felipe Calagrande, drobny złodziejaszek, zawodowy szuler, w wolnych chwilach przewodnik po Oxenfurcie, do usług.
Czemu tu siedzisz? Też zabiłeś jakiegoś księcia?
Według nich chyba się do tego przyczyniłem. Wynajęli mnie jako przewodnika, ja doprowadziłem ich do kanałów, gdzie ty już rozprułeś brzuch temu ich królewiczowi.
Wybacz.
W porządku, nie twoja wina. Mogłem przecież siedzieć na tyłku w alchemii i grać w gwinta, zamiast chwalić się, że znam Oxenfurt od podszewki.
Co racja, to racja. Długo już tak płyniemy?
Dawno odbiliśmy od brzegu?
Pff, ja wiem. Nie, chyba nie tak dawno. Chociaż z drugiej strony... Zresztą co za różnica?
Spora. Jeśli mają mnie stracić, niespecjalnie mi się śpieszy.
A ja się w sumie nawet cieszę, że płynę do Ofiru. Ponoć mają tam białe konie w czarne paski. Zawsze chciałem je zobaczyć.
A to nie są przypadkiem czarne konie w białe paski?
Nie, czarne w białe paski są w Zangwebarze, jestem pewien.
Okej, to się robi skomplikowane. O właśnie, a co z nią? Chyba uciekła.
Była ze mną dziewczyna, rudowłosa medyczka. Ją też pojmali?
Nikogo takiego nie widziałem. Byłeś tam sam.
Dobrze, znaczy udało jej się uciec. Mam nadzieję, że dotarła do domu.
No dobra, to teraz trzeba znaleźć wyjście.
Próbowałeś się stąd wydostać?
Ba, użyłem całego mojego uroku osobistego, ale wszystko na nic. Może zbyt słabo znam ofirski.
Ja nie znam wcale.
Będziemy płynąć.
Pewnie ze dwa tygodnie.
Mogę cię w tym czasie pouczyć.
Erkal! Oriale!
Co on mówi?
Kazał nam się zamknąć.
Zaszło nieporozumienie. Mogę rozmawiać z kapitanem?
El Khaltsokhan! Khalavech Kharachu Albachtagel!
Milcz, psie. Zabiłeś księcia i odpowiesz za to.
Gileam Valar Kwarvertchener!
Gdyby to ode mnie zależało, już byś nie żył.
Rewarne rame akaner anar.
Zemsta nie należy do nas, tylko do króla Annarze.
Torgate je alami.
Przysięgliśmy na honor.
Jak jest, prowadźcie mnie do kapitana.
Wajt alke ul egulat.
Jak?
Elkal!
W... Weitch?
Ale... E, a niech będzie.
Wajt Alke ul Egulat!
Elkal! Inkal Arikel, Urkengwend Auviter.
Wy po niemiecku, czy jak?
Co się stało? Co on powiedział?
Żebyś siedział cicho i że za dwa tygodnie będziesz wisiał.
Świetnie.
Daj spokój, nie ma co z nimi gadać. Cały czas tylko gniewnie gulgotają. Strasznie się wtedy nadymają, zauważyłeś? Jak te ryby. No te... Jakżeż się one nazywają?
Nie ma tu nikogo, kto mówi we wspólnym?
Jest z nimi najemnik. Wygląda na Edirnczyka. To on mnie zwerbował, żebym pokazał im kanały. No i czarodziej, który nimi dowodzi. Też trochę zna, słyszałem jak rozmawiali. Ale wątpię, żeby któryś chciał z tobą gadać. Zamiast strzępić język, lepiej zdrzemnij się trochę. Czeka nas długa droga.
Nie chce mi się spać. Za to chciałbym, żeby przyszedł tu ktoś, z kim można się dogadać.
Witaj, Geralt. Pamiętasz mnie?
Hmm, tak, nie? Nie pamiętam.
Nie przypominam sobie.
Jestem Gaunter O'Dim, zwany panem Lusterko. Poznaliśmy się w Białym Sadzie. Pomogłem ci odnaleźć Yennefer. A teraz znowu się spotykamy. I wygląda na to, że znowu potrzebujesz pomocy. Słyszałem, że grozi ci stryczek. Poza tym strasznie słabo was tu karmią.
Hmm, nie wiem, nie próbowałem, co to robisz, tak, a jego głos brzmi jakoś zdecydowanie tak, jakby coś kombinował. Hmm, może tak.
Jeszcze nie próbowałem.
Nie wygląda to najlepiej. Tak jak twoja sytuacja. Mógłbym spróbować cię stąd wydostać. Bo chcesz się stąd wydostać, prawda?
Chcę, ale co ty niby możesz?
Ho, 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 więcej niż myślisz. Pomogę ci, Geralt, ale muszę wiedzieć, że mi się potem odwdzięczysz.
Jasne. Nie ma nic za darmo.
Nie ma. W końcu jestem kupcem. To jak... Chcesz, żebym ci pomógł?
Chcę.
Umowa stoi. Po wszystkim spotkajmy się o północy na rozstajnych drogach pod wierzbami koło wsi Jantra. A i dam ci coś, żebyś o mnie nie zapomniał.
Co to?
Znak, że jesteśmy teraz wspólnikami.
Z kim rozmawiasz?
E, z nikim.
Nie cierpię pływać. Nigdy nie lubiłem. Buja jak cholera, ja mam chorobę morską. Ech, gdyby tak dało się przespać cały rejs.
No to przynajmniej jesteśmy wolni na swój sposób.
Nie pisałem się na sztorm. Od teraz moja stawka rośnie.
Pomóż nam dotrzeć do Ofiru, a obiecuję, król sowicie cię wynagrodzi.
Co z więźniem?
Mamy go dowieść przed oblicze króla i klnę się na honor, że tak się stanie.
Nie moglibyśmy po prostu przywieźć jego głowy waszemu królowi, tak jak tego drugiego?
Ten drugi utonął i nic nie mogliśmy z tym zrobić. Tego dowieziemy żywego. Poza tym chcę zobaczyć kaźń, którą król dla niego przygotuje.
Jaką kaźń?
Za królobójstwo grozi kąpiel w smole, obdarcie ze skóry i poćwiartowanie.
Okej, miło, że ktoś zabrał nasz miecz. Trzeba się teraz tylko zająć tymi gościami. Jest cała duża ekipa, więc może Ardem jakbym ich tak trochę tu powalił. Szczególnie, że mamy kilku... Ohoho, wy tutaj z tymi dzidami to uciekajcie. O, myślałem, że Ardem machnę. A co ty tam, przeklinasz po niemiecku czy jak? <laughs> Oj, chyba ktoś tu zapił na statku. No, król nie będzie zadowolony. Dobra. Bach, bach, dobra i uciekać od... Wow! Co to, jakaś Normandia czy jak? Gdzie ja trafiłem? Okej. Dzień delirki, tak? No dobra, niech będzie. Ten mak mi się nie podoba, bo on wygląda, jakby był w stanie coś tutaj zdziałać. Quen, Quen nie. Igni się, o właśnie, na całą ekipę. Szczególnie ich książę, tak, wasz król, królewicz czy książę padł od tego, to mam nadzieję, że wy również. Okej. I znowu mak coś tam próbuje. To wy jeszcze raz z ognia. Tak trzymać ich w miarę na odległość, szczególnie, że no, oni mają dość blisko do nas, tak jak patrząc na długość tej włóczni. Okej, pięknie. Tak, magu, wybij ich wszystkich. Też ich nie lubię. No dobra. Nic z tego tu nie będzie, widzę. Ale może w ten sposób. Art. Aha, jeszcze czeka na załadowanie. Tak, o, bardzo pięknie tam wylądowałeś. Tego jednego załatwić, to już później tych starczą będzie stosunkowo prosto, bo dobra, tu się coś będzie działo. A może jednak na tego ostatniego, o właśnie, co tu biegnie. Igni. I teraz możemy bawić się z tymi tarczownikami bez problemu. Zamachnie się, kontra i w ten sposób. No, trzeba przy... O, dobra, to będzie atak <laughs> jakiś. Dziękuję, magu, za niezwykle pomocne triki. Też bym chciał takie znać, ale zaraz myślę, że będziemy mogli maga zapoznać i z naszymi sztuczkami. Jak tylko będzie tutaj czysto na tym terenie. W sumie ciekawe, jakby zabić maga, a tymi się nie zajmować tu w ogóle. Dobra, o... Oho. <laughs> Pięknie. Ale trzeba przyznać, że no taka O, właśnie.
Dość tego.
No, kończmy to właśnie. Pan, okej. I teraz zajmę się tobą. Może akcji się tobie spodoba. Igni wątpię. Chociaż też można przetestować. A zobaczymy. No chodź. Ty. Odpuścisz sobie kiedyś? Taka zabawa, tak? No to zobaczmy. Nie no, tu tym raczej mu krzywdy nie zrobię. Czyli zostaje akcji chyba, żeby go jakoś tam ogłupić trochę w głowie. O właśnie, spowolnienie jakieś i spróbować go dziabnąć czasem. Jakimś może silnym ciosem. Mhm. Czy to był silny cios? Geralcie, silny cios. O. Teraz to wiem, skąd się wzięło powiedzenie krwią w piach. Weź w ogóle napij się gromu. Okej. I teraz, dobra, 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 to jest jakieś dziwne coś. No nie uciekaj, jak mam grom przy sobie. Zetnę cię, skrócę cię o głowę.
Możesz jeszcze się poddać.
Okej. Jak widać w tym świecie, to ta magia wcale nie jest taka mocna, tak? Jednak potęgą to jest dobrze naostrzony miecz. Aha, z czegoś dostał ode mnie. Chodź tu. Chodź tu raz jeszcze, nie będę się z tą bawił cały dzień. No i pięknie. I dziękuję bardzo. Podobała mi się ta laska twoja, chętnie bym ją zabrał. Listę od kupca. Hmm, ciekawie. Ale myślę, że w tym momencie zakończymy naszą przygodę w tym odcinku. Niedługo się widzimy w kolejnej części przygód w grze Wiedźmin trzy. O, Dziki Gon, serce z kamienia. No właśnie, musimy w końcu się dowiedzieć, kto ma to serce z kamienia. Czy to nas dotyczy, czy, czy tego królewicza, czy jeszcze to jakoś inaczej wygląda wszystko. A tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem, jeszcze w to tak pięknych krainach. Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej!